Jeśli zauważysz te osiem sygnałów, to znaczy, że masz do czynienia z osobą zazdrosną. Psychologia Carla Junga wyjaśnia, że tego rodzaju zachowanie jest odzwierciedleniem frustracji, którą dana osoba nosi w sobie. Uśmiecha się, gdy ci się nie powiedzie. Przytula cię, gdy przegrywasz. Gratuluje ci zgaszonym spojrzeniem i chłodnymi komentarzami. Zazdrośni ludzie nie krzyczą, oni szepczą. Nie biją brawo, oni porównują. Nie kibicują przeciwko, oni maskują brak wsparcia ironią. A jeśli nie nauczysz się rozpoznawać tych sygnałów na czas, znajdziesz się uwięziony w emocjonalnej sieci, gdzie twoje światło zostaje przygaszone, twoja samoocena nadgryziona, a twoje osiągnięcia sabotowane, zanim jeszcze zdążysz zauważyć, skąd przyszedł cios. Według Carla Junga zazdrość jest jedną z najbardziej destrukcyjnych emocji ludzkiej nieświadomości. Rodzi się z pustki wewnętrznej tych, którzy nie potrafią znieść, że ktoś inny rozkwita. To ludzie, którzy żyją uwięzieni w tym, co Jung nazywał cieniem, tą ciemną stroną, która odmawia rozwoju, ale znajduje przyjemność w upadku drugiego. Te osoby niekoniecznie cię nienawidzą, ale postrzegają cię jako zagrożenie. Pragną tego, co masz, ale nienawidzą faktu, że to właśnie ty to posiadasz. Udają przyjaźń, ale cieszą się z twojego bólu. I co gorsza, potrafią ukryć to z taką zręcznością, że orientujesz się dopiero wtedy, gdy jesteś już emocjonalnie dotknięty. Jeśli czujesz, że niektórzy ludzie wokół ciebie są zawsze obecni, ale ich obecność ciąży, jeśli zauważasz, że twoje zwycięstwa powodują dyskomfort zamiast celebracji, to ten film jest dla ciebie. Dziś odkryjesz osiem wyraźnych sygnałów, że masz do czynienia z osobą zazdrosną w świetle psychologii analitycznej Carla Junga. Nieważne, czy to współpracownik, krewny, przyjaciel z dzieciństwa, czy nawet partner. Zazdrość może nadejść z każdej strony, a twoje zdrowie emocjonalne zależy od tego, jak szybko nauczysz się to rozpoznawać. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk Lubię to, jeśli jesteś osobą, która nienawidzi ludzkiej podłości. I jeśli chcesz, skomentuj. Zazdrość jest tarczą słabych. Numer jeden. Demotywuje cię udając, że to rada. Znajome. Za każdym razem, gdy dzielisz się pomysłem lub planem, słyszysz, jesteś pewien, czy to nie jest niebezpieczne?
Ale czy to naprawdę dla ciebie? Wszystko w tonie troski. To klasyczne zachowanie zazdrosnego człowieka. Nigdy nie zaatakuje cię wprost, bo zdradziłby swoje prawdziwe intencje. Zamiast tego używa płaszcza przyjacielskiej rady, by cię zatrzymać. Tacy ludzie nie chcą twojego rozwoju, ale nie mogą tego otwarcie pokazać. Więc sabotują twoje marzenia pozornie rozsądnymi słowami, jakby tylko chcieli cię chronić. Nie uważasz, że lepiej trochę poczekać? Ktoś już próbował i skończyło się źle, uważaj. To wszystko brzmi jak empatia, ale w rzeczywistości to strach. Strach przed tym, że pójdziesz dalej niż oni. Jung przypomina, że zazdrość ukrywa się w cieniu. Dlatego ci, którzy ją odczuwają, działają subtelnie, niemal niezauważalnie. Nie powiedzą wprost, że ci zazdroszczą, zasadzą w tobie wątpliwość. Sprawią, że zakwestionujesz swoje możliwości, bo w głębi serca nie chodzi im o twój upadek, tylko nie potrafią znieść twojego sukcesu. Najgorsze? Czasami myślisz, że dostajesz troskę, a tak naprawdę jesteś wplątywany w emocjonalną więź, która trzyma cię w przeciętności, w której ta osoba chce, żebyś został. Jeśli ktoś zawsze próbuje cię chronić przed twoimi własnymi ambicjami, miej się na baczności. To może nie być troska, to może być zazdrość. Numer dwa. Umniejsza twoje osiągnięcia. Dzielisz się osobistym sukcesem. Opowiadasz z entuzjazmem o awansie, nowym projekcie, długo oczekiwanej podróży. A zamiast świętować z tobą, ta osoba odpowiada, a to każdy może, to nic takiego, albo nawet, no tak, z twoim szczęściem. I koniec. W kilka sekund twoja radość zostaje zgaszona. Zazdrośni ludzie mają ogromną trudność z docenianiem cudzych zasług, bo za każdym razem, gdy ty wygrywasz, oni czują się przegrani. Za każdym razem, gdy ty wchodzisz wyżej, oni czują się jeszcze niżej. I zamiast poradzić sobie z tym wewnętrznie, wolą cię uderzać drobnymi słowami, które umniejszają twoje zwycięstwo. Jung tłumaczył, że takie osoby żyją utożsamione z zranionym ego. Rzutują na innych to, czego nie potrafią przyjąć w sobie. Dlatego, gdy widzą, że świecisz, odbierają to jak atak, jakby twoje zwycięstwo było osobistą obrazą. To zachowanie jest subtelne, ale ciągłe. A jeśli nie będziesz uważny, zaczniesz internalizować krytykę. Zaczniesz wierzyć, że może rzeczywiście nie zasługujesz, że może oni mają rację. I właśnie wtedy zazdrość osiąga swój cel. Nie tylko chce twojej porażki, chce, byś sam sabotował to, co zdobyłeś. Pomyśl teraz, kto nigdy naprawdę z tobą nie świętuje. Kto słucha cię z wymuszonym uśmiechem i suchym komentarzem zaraz potem. Kto nigdy nie chwali cię bez porównań ukrytej krytyki albo żartu podszytego złośliwością. Te pytania bolą, Ale one cię wyzwolą. Numer trzy. Rywalizuje z tobą we wszystkim, nawet tam, gdzie nie ma sensu. Zazdrośni ludzie nie potrafią cieszyć się sukcesem innych, bo zawsze tkwią w cichej rywalizacji. Powiesz, że zaczynasz dietę? Ona już jest w drugim miesiącu. Powiesz, że uczysz się czegoś nowego? Ona już zrobiła kurs zaawansowany. Powiesz, że byłeś w podróży? Ona była w bardziej egzotycznym miejscu. Zawsze znajdzie się odpowiedź, która próbuje cię przebić. Ta niejawna rywalizacja zdradza głęboki dyskomfort. Jung mówił, że kto żyje w cieniu, żyje uwięziony w porównaniach. I dokładnie to robi zazdrośnik. Mierzy swoją wartość przez to, co zdobył ktoś inny. Zamiast się inspirować, porównuje się. A że czuje się gorszy, musi pokazać, że jest lepszy. Najbardziej toksyczne w tym zachowaniu jest to, że ciągła rywalizacja odbiera radość dzielenia się. Przestajesz opowiadać o swoich nowościach, sukcesach, radościach, bo wiesz, że wszystko zamieni się w zawody. Wszystko stanie się okazją, by ta osoba przebiła cię, nawet subtelnie, nawet żartem. I tu tkwi niebezpieczeństwo. Ta rywalizacja często maskuje się jako podziw, ale za wow, super, że ci się udało, kryje się cichy ruch, by udowodnić, że ona też potrafi, albo potrafi więcej. Nie dlatego, że chce się rozwijać, ale dlatego, że nie potrafi znieść twojego rozwoju. Poznajesz kogoś takiego? To szykuj się. Kolejny sygnał może być jeszcze bardziej wymowny. Numer cztery. Zawsze jest obecna, ale tylko wtedy, gdy jest ci źle. Zauważyłeś, że niektórzy ludzie znikają, gdy u ciebie dobrze, ale pojawiają się pełni troski, gdy coś idzie źle. Właśnie tak. Zazdrosna osoba rzadko będzie obok, by świętować, ale będzie pierwsza, gdy coś się posypie. I co gorsza, z błyskiem w oku, którego nie potrafi ukryć. Zbliża się z gadką o empatii, ale w głębi czuje ulgę, widząc cię na dnie. To w tym momencie czuje się najlepiej, bo kiedy jesteś słaby, nie jest zagrożona. Kiedy przegrywasz, oddycha spokojnie. I choć mówi, że jest na dobre i złe, ty czujesz, coś tu nie gra. Carl Jung mówił, że to, co przeszkadza nam w innych, wiele mówi o tym, co ukryte w nas. W przypadku osoby zazdrosnej, twoje cierpienie staje się pożywieniem. Twoja wrażliwość daje jej poczucie wyższości, choćby na chwilę. Jakby za pomocą pomocy kryła się cicha nadzieja, że nie podniesiesz się zbyt szybko. Bo dopóki jesteś na dnie, ona może błyszczeć, może czuć się dobra, silna, zdolna, ale gdy tylko wrócisz do uśmiechu, znów znika.
Pomyśl teraz, kto zawsze jest blisko, gdy wszystko się wali, ale znika, gdy zaczynasz się podnosić. Kto często dzwoni tylko wtedy, gdy jest zła wiadomość do skomentowania. Kto wydaje się najlepszym przyjacielem w bólu, ale znika w radości. Te pytania bolą. Ale są konieczne, byś przestał mylić obecność ze wsparciem i zrozumiał, że nie każdy, kto mówi, że jest przyjacielem, kibicuje twojemu wyzdrowieniu. Numer pięć. Naśladuje cię, ale nigdy cię nie uznaje. Obserwuje każdy twój krok, kopiuje twój styl, twoje pomysły, twoje słowa, nawet twoje gesty, ale nigdy, w żadnym momencie nie daje ci za to uznania. Osoba zazdrosna często nie chce tylko tego, co masz. Ona chce być tobą, ale bez przyznania, że inspiracja przyszła od ciebie. Bo przyznanie tego oznaczałoby zaakceptowanie, że jesteś przed nią, a to dla jej ego nie do zniesienia. Uruchamiasz projekt, a zaraz pojawia się ona z podobnym pomysłem. Zmieniasz coś w wyglądzie, a chwilę później ona robi to samo, jakby przypadkiem. Ale nigdy cię nie pochwali, nigdy nie doceni tego, co stworzyłeś. Wręcz przeciwnie, może nawet próbować umniejszyć to, co zrobiłeś, promując swoją wersję tego, co skopiowała. Według Junga takie zachowanie zdradza kruche ego, które karmi się cudzą tożsamością, by zapełnić swoją wewnętrzną pustkę. Zamiast szukać autentyczności, ta osoba staje się zniekształconym lustrem tego, komu zazdrości, ale że nie potrafi znieść faktu, iż naśladuje, musi udawać, że miała ten sam pomysł sama z siebie. Takie zachowanie powoduje subtelne zmęczenie. Zaczynasz czuć, że jesteś ciągle obserwowany, że wszystko, co zrobisz, zaraz zostanie przejęte i nigdy nie uznane. A to podkopuje twój entuzjazm, chęć innowacji, wolność bycia sobą. Ale uwaga, nie każda inspiracja to zazdrość. Różnica tkwi w szacunku. Ci, którzy naprawdę się inspirują, chwalą, doceniają, uznają, a zazdrośni kopiują w ciszy i udają, że to przypadek. Chcesz prostego testu? Powiedz, że ktoś pochwalił coś, co stworzyłeś i obserwuj jej reakcję. Numer sześć. Czerpie przyjemność z twojej niepewności. Za każdym razem, gdy dzielisz się wątpliwością, niepewnością czy lękiem, osoba zazdrosna nie próbuje cię dodać otuchy, wręcz przeciwnie, potęguje twoje obawy, wzmacnia twoje lęki, mówi rzeczy, które jeszcze bardziej obciążają to, co już cię dręczy. Jakby korzystała z twojej słabości, by zatrzymać cię tam, gdzie chce, na dole. To okrutne, bo maskuje się jako szczerość. Frazy typu „tylko mówię prawdę” albo „ktoś musiał ci to powiedzieć” skrywają bardzo jasny cel.
Osłabić twoją pewność siebie. Osoba zazdrosna wie, że nie musi atakować cię wprost. Wystarczy, że nakarmi twoje wątpliwości. Wystarczy dorzucić drewna do ognia twojej niepewności. Jung przypomina, że zazdrośnik projektuje swoje własne ograniczenia na innych. Dlatego, gdy widzi cię w chwili słabości, czuje nieświadomą przyjemność. Bo w tej chwili jesteście na równi i to daje jej iluzję kontroli, wyższości. Numer siedem. Chwali cię, ale zawsze z jadem. Gratulacje, nie wyglądało, że ci się uda. Wyszło dobrze, jak na twój poziom. Dzisiaj wyglądasz nawet ładnie, widzisz schemat? Pochwała przychodzi, ale zawsze z ukłuciem, z ukrytym jadem. To klasyczny pasywno-agresywny komplement, jedna z ulubionych broni osoby zazdrosnej. Wie, że musi zachować pozory przyjaźni, wsparcia, bycia fajną osobą, więc zamiast krytykować wprost, woli chwalić z ironią, z podtekstem, z nutą pogardy, jakby mówiła: doceniam, co zrobiłeś, ale nie za bardzo, żebyś się za bardzo nie cieszył. Jung nazywał to zachowaniem cienia rzutowanego. Osoba rzutuje na ciebie to, czego nie potrafi znieść w sobie i dlatego musi cię subtelnie umniejszać. A komplement z jadem to sposób na utrzymanie tej wyimaginowanej hierarchii, gdzie próbuje być ponad tobą, nawet wtedy, gdy to ty zasługujesz na uznanie. Numer osiem. Gra ofiarę, gdy się od niej oddalasz. Gdy w końcu zaczynasz dostrzegać, kim naprawdę jest i decydujesz się zdystansować, gra się zmienia. Nagle ta sama osoba, która cię sabotowała, umniejszała i rywalizowała z tobą, staje się ofiarą historii. Zaczyna mówić, że się zmieniłeś, że się wywyższasz, że byłeś niewdzięczny, zimny albo niesprawiedliwy. Dzieje się tak, bo zazdrośnik musi utrzymać nad tobą emocjonalną kontrolę, a gdy widzi, że traci grunt, próbuje odzyskać go za pomocą poczucia winy. Carl Jung wyjaśniał, że te osoby żyją uwięzione w nieświadomych schematach manipulacji. Nie potrafią poradzić sobie z odrzuceniem, bo zmuszałoby to je do zmierzenia się z własnym cieniem, a zrobią wszystko, by tego uniknąć. Więc zamiast zastanowić się nad własnym zachowaniem, odwracają narrację. Zaczynają mówić, że były wykorzystywane, że tylko chciały pomóc, że zawsze były obok. A wszystko po to, by osiągnąć jeden cel. Sprawić, żebyś zwątpił w swoją decyzję o odejściu. Jeśli podczas oglądania tego filmu przypomniała ci się jakaś osoba, podziel się nim z kimś, kto też musi otworzyć oczy i skomentuj: Niech Stwórca nas chroni przed zazdrosnymi. Nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i zasubskrybować kanał. I zanim zapomnę, tutaj na ekranie zostawiłem kolejny film, który na pewno Cię zainteresuje. Kliknij i widzimy się po drugiej stronie. Do zobaczenia.